Dzisiaj gramy z Brawl Stars. Oczywiście. Widzicie, ile mam, ale dzisiaj wam pokażę, ile ja mam. Patrzcie, co ja mam. Miko! Takiego nie mam. Już, widzowie, gramy dzisiaj z Brawl Stars. Mam nadzieję, że dobijecie do dwóch lajków, dwóch subskrypcji. Subskrypcji. Nie pytajcie, ile mam lat. Skomentarz oczywiście. Przypnę serduszko. Na razie to nie będzie live w ogóle, tylko normalny film. Nie będzie w ogóle live'ów, bo ja nie umiem, ale jestem słaby na razie. Widzicie mojego i to dobrze, ale słyszycie, mam nadzieję, że nie słyszycie dźwięku, bo ja tutaj Zobaczcie.
This is our moment.
Nie drzewo, to sorry, ale nie drzewo. Chłopcy nie próbuje nas zabić. Nigdy się nie dawajcie, patrzcie. Będzie bardzo mało, to broń. Jak taki ból jest, to możecie nawet się wbijać. No, patrzcie. Jak ja się wbijam, to się od razu zabiję. A jak na chłopa i wtedy się wbija, to widzicie, jak się zabija? Świetnie jest, nie? Ja tutaj już od dawna gram. Kurde no, nie da się. Nie mówię, co to jest, nie mówię. Ale ten kanał powinien mieć 1000 subskrypcji. Jak inni youtuberzy, proszę. Oj, dwa lajki i dwa subskrypcje. I na razie będzie w YouTubie. Pa, pa.